No ale chłopie, wyobraź sobie, że właśnie mówisz do Matiego, słuchaj Mati, we hebben eigen firma, kurwa, geopend. No i on by był, kurwa, powiedział, serio, kurwa, ja zawsze w was wierzyłem, jesteście, kurwa, zdolni i wiesz, no i kurwa, kto wie, kurwa, może kiedyś nas na jury wezmą, kurwa, do MSK, kurwa, na hip, a powiem, mo, die liefste, kurwa, ik heb die liefste, kurwa, 20 jaar geleden gedaan en die staat hier nog steeds, kurwa. <laughs> Stel maar voor.
Stel me voor.
Kurwa, no to by był kozak. Wracasz na przykład za 7 lat do szkoły, Mati tam jeszcze, dajmy na to, że uczy. Już taki kurwa ziomuś, nie? I mówi, kurwa, gasten, kijk maar, to zijn kurwa onze oude kurwa leerlingen, kurwa, ze hebben kurwa eigen firma blijkbaar, kurwa, want ze hebben zelf de koszulka aan, kurwa. <laughs> I kurwa, ik ben very fucking kurwa trots, kurwa, dat dat kurwa mijn kurwa <laughs>
Co ty pierdolisz?
dat mijn kurwa leerlingen waren, kurwa. <laughs> Te kurwa niet te doen. Maar ik wist dat dat kurwa die Poolse gasten zijn kurwa de beste. En nu hebben zij zich kurwa ojce, <laughs> masno, nee, eigen firma geopend, kurwa.
Let's talk about Halloween, folks.
No to jest normaal niet te doen, met <laughs>
It may be good fun for the kids to dress up as a cowboy or astronaut or ballerina and trick-or-treat, but the trend of grown adults glorifying the likeness of Spider-Man by dressing up as them is especially, in the times we live in, disturbing.
Hoe noemen jullie firma, kurwa? Ty wiesz, kurwa, robisz te same koszuleczki, kurwa, jebane, zajebane, wszystko zajebane. Oznakujesz, no kurwa, i ja coś czuję, że ta firma to będzie top 1, kurwa, Belgia, jak chuj.
What say you, Gino from the Bronx? Yeah, well, I hate to bore you, but my girlfriend
<laughs> Opuszczam ten live. Sonia <laughs> napisała, opuszczam ten live. <laughs> Wybacz, Sonia, pewnie to przez moje podniecenie językowe, jak aktualnie którym się posługiwałem.
J. Jonah Jameson is not one to be judgmental, but you, sir, are an extremely disturbed man.
No, masno, nie?
Goodbye.
A i tak kończę streama, bo chcę się iść odlać w końcu. Ale serio, no. Volgens mij to jest chuje plan. I vrijdag gaan we dat bespreken. Sowieso. Ergens gaan we, kurwa, nie wiem, naartoe i chuj. Dobra. Taka streama.